Tak by the way, może mnie być trochę słychać, w sensie może być echo troszeczkę ze słuchawek, bo sobie źle ustawiłem mikrofon, ale mam nadzieję, że teraz będzie wszystko dobrze. No, więc w następnych odcinkach to poprawię, trzymajcie się. Do odcinka, idźcie. Bo jestem info o konkursie. Hi bitches, tutaj Haunted i... No jest Wingman. Chciałem pozdrowić, po, podziękować pewnej osobie, która dała mi dosyć duże rzeczy ze skinów. Gdzieś tutaj się pojawiły dwa filmiki, gdzie jest podziękowania, albo ja po prostu podziękuję, to jest taka forma podziękowania, bardzo ci dziękuję.
Привет, русский.
Na, na polski, na polski, Poland.
Hello guys, uh, where are you from?
Poland. Hello guys. Okej, no nie, nie wiem ile gościu, ile on chce widzieć, ale okej. Okej. Gościu czy cokolwiek patrzy, dobra, przepraszam, ale no, więc e, dziękuję ci, dostałem od ciebie dużo rzeczy, gdzieś tam będę potem, nie wiem, może wstawił screeny, jak będzie mi się chciało i uzyskałem część moich skinów.
Hello guys.
Ogółem będzie też e, giveaway, ale to po, potem dam.
Left ladder.
Mam na razie trzy ponuraki, trzy urban ha- e, mam pięć urban hazardów e, do P dwa tysiące. Mam też e, czerwone jabłuszko, w sensie dwa czerwone jabłuszka. Więc jak coś to
Good job, good job.
to z chęcią mogę przyjmować.
One, one, one.
Znaczy, z chęcią mogę przyjmować. Po prostu będzie giveaway. Tak? Będzie giveaway i będziecie mieli to do wygrania. W sensie, jeszcze coś tam dorobię. Na razie tylko sobie zabudowałem, kupiłem kałacha. Elite Build.
Easy foreigns, and butter, butter, buns.
Okej. Okay. Kupiłem sobie kałacha Elite Build. E, sobie po prostu elitarnego i będę go na, na ruletkę. Sobie z niego coś tam porobię i wiecie, no, no standardowo. No i pięknie.
Easy foreigns, and and butter, butter, bad.
Ale gość jest po prostu... Nie wiem, co on chciał zrobić. A i czasami mam...
Easy foreigns, and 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 butter, butter, bad, butter, bad.
Oh, wow. Ja nie wiem, rozumiem, po co on śpiewa, jeżeli... Trzecie, mam mikrofon. Dobra, mam mikrofon. Myślałem, że mam tego. Że mam e, wymutowany. I nie lubię takich gości. W sensie oni strasznie... Nie, niepotrzebnie gadają, w sensie... No denerwuje mnie to.
Window. One. Okej, przepraszam. Czasami mogę uderzać w mikrofon, bo jest, bo troszeczkę mam inaczej wszystko ustawione. Więc y, jeszcze nie jestem przyzwyczajony. O, może teraz będzie lepiej, może tak. W sensie teraz sobie
Easy for hands, butter, butter, band. Butter, butter, band.
stawię gdzieś tam zdjęcia, jak mam więcej biurko teraz ustawione. Tylko będę musiał sobie zmienić tu parę rzeczy, w sensie komputer inaczej dać, będę musiał kable inaczej ustawić, ale, mi, ale tak poza tym to jest już lepiej, o wiele lepiej ustawione, bo będę miał miejsce i na drugi monitor, i mam więcej miejsca, i teraz będę mógł sobie podkładkę, jak nawet jak będę miał podkładkę, to będzie bardziej, to będzie praktyczna. W sensie praktyczne, no mogę jakąkolwiek tę podkładkę postawić, w sensie teraz ta podkładka nie jest, nie, nie wystawałaby mi, nawet jakbym sobie kupił jakąś większą.
Good job. Easy for hands, butter, butter, band.
Teraz mogę sobie kupić na sobie biurko podkładkę i jest git, i, i, i gitara siema. No, więc tutaj tylko czasami mi się źle przesuwa, ale tak poza tym jak będę miał podkładkę, to będzie już wszystko śmigało i będziemy wszystko wygrywali.
Easy for hands, butter, butter, band, band.
No ale to tak mniejsza. W ogóle Beyond Two Souls wyszedł na P C ta i chciałem wam nagrać, ale... Ale... Jestem biedny.
Oh, sorry, sorry, guys. Easy for. Good job.
Okej.
Oh, good job, team. Good job.
No i lecimy z lamusami.
Please, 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 M, M.
No. I can buy for you M four. Okej.
Good job. Easy for hands, butter, butter, band.
No więc lecimy z nimi. W sensie taki na, na spokojnie wingmanik. No. Nie ma się czym przejmować. Window minus sixty-four. Może mu napiszę, bo ja czasami tak mówię, że nie idzie zrozumieć. Dobra, ma, dobrze, ładnie, zabiłeś go. Teraz tylko tylko nie zwal, na górze jest, w oknie był. No i poza tym to, no widzicie.
Good job, team. Good job.
O.
Easy for hands, butter, butter, band, butter, butter, hand.
Ja, ja nie wiem, dlaczego on to śpiewa, ale no okej. Okay. You from guys.
Okej.
Uh, where are you from? Uh, Ukraine. Ukraine.
I'm from Poland.
Ukraine, sorry, Ukraine.
Dostał! Dobrze, no i on sobie dobija i niech sobie dobija. Okej, dobra. W ogóle, no co, co ja poza tym mogę dać? No poza tym nic. Zrobiłem sobie mój config. W sensie zrobiłem. To jest za dużo powiedziane, po prostu ściągnąłem z neta config i sobie go przerobiłem na moje T T T.
G G, bro.
Nie ma tam ustawień do mojego celownika, ale... No ale tak, no, no po prostu nie wiem, tak? Nie wiem, gdzie są, gdzie jest zrobiony mój celownik. Czy mogę jakoś sprawdzić, na jakich komendach on jest, to też bym sobie dodał, żebym zawsze miał. No i co, i tyle, dobra. Kamizelka kuloodporna, nie, bierzemy z digielka i z digielkiem sobie ich porobimy. Myślę, że to będzie takie fajne. A jeżeli się nie uda, to Glock standardowo i lecimy. One window. La one ten H P. Second half.
Sorry. Easy for and and and
No dobra, no może być. Nie wiem, ja z tym gościem nie mam zamiaru rozmawiać.
Це дуже добре.
W sensie... Oni w ogóle nic nie piszą. Thank you. No to co, czy ja rozumiem, że ja im porobić ze scoutem, tak?
Easy for and and and
One minus seventy, one half. One full. Dobra, czy... No kolega z Ukrainy tego nie porobił.
Oh, sorry guys.
Don't worry. And uh, for the future I am one man, so I am guy. Or, or man. Or mate.
Easy for and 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 butter
Nie wiem, czy on zrozumiał, nie wiem, czy ja mu źle po, dobrze powiedziałem, ale okej. Po prostu czasami mam takie... O, właśnie i ten kałachon pójdzie na ruletkę albo na, na coś tam. Na, na coś tam pójdzie i będzie dobrze, w sensie ruletka, crash. Co z niego zrobię lepszego skina i, i to y, wypłacę sobie skina. W sensie, no wypłacę, no. Co za raczywo.
Job, job.
I'm planting.
City. Dobra, tam to się zaliczało jeszcze pod C T. Dobra, gościu zrobi to, w sensie... No chyba go nie przepuści. Rozumiem, że jest full na fulla, ale gościu ma skauta.
Sorry. Orange and S butter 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 belt butter butter belt.
You have luck. Gościu ma farta. No dobra. No i co? W ogóle sobie kupiłem w sumie parę skinów, bo no mówię, dostaję skrzynki. Jeżeli chcecie, to możecie mi wysłać skrzynki. Ja w sensie opylę wszystko na Steamie. Wszystko opylę. Oh!
Good job, team.
One more. E, sorry for that.
Sorry, sorry. Orange and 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 surely good. Good job, good job.
No to, no to, no cóż, no udało mi się, no.
Uh,
Eee, mamy aktualnie dziesięć minut odcinka.
good job, good job, time, good job.
Ja się z wami żegnam. Siemano, trzymajcie się, cześć. Nie wiem, yy, jeszcze gdzieś na kanale będzie info na temat giveawaya, ale to będzie we wrześniu, jak już będę miał odblokowane streamy na YouTubie.
Five, five silver, good job. Uh, five silver.
Trzymajcie się, cześć, yo!
Easy for S, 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 butter, butter, belt, butter, butter, belt.